Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Agnieszka Chabrzyk i reprezentuję Business Factory. To agencja adtechowa, agencja digitalowa, którą zarządzam w Polsce. Jesteśmy jedynym oficjalnym Facebook Marketing Partnerem w Polsce i w regionie CEE. Ja opowiem Państwu dzisiaj o tym, jak wykorzystać media społecznościowe, a w szczególności Facebooka i Instagrama, do budowania wizerunku firmy oraz pozyskania nowych potencjalnych klientów. Na początek kilka słów o trendach i o czym warto pamiętać, dlaczego będziemy w ogóle mówili o Facebooku, Instagramie jako platformach mediowych. Jedna istotna rzecz to rewolucja mobile. To fakt, że jako użytkownicy spędzamy ponad 3,5 godziny dziennie konsumując treści właśnie na naszych urządzeniach mobilnych. Drugi istotny element to wideo. Wszystkie formaty dynamiczne są dużo lepiej postrzegane i lepiej odbierane niż wszystkie formaty statyczne, wobec czego to wideo rzeczywiście rządzi światem i jego konsumpcja wzrasta. To jest fantastyczny potencjał dla marketerów i o takich materiałach warto pamiętać. Social media na pewno nie są już dawno tylko dla milenialsów. Proszę pamiętać, że na Facebooku i Instagramie mamy 54% osób w wieku powyżej 35 lat, czyli potencjalnie nasze grupy zakupowe, nasze grupy naszych odbiorców, naszych potencjalnych klientów. Internet user to tak zwany właściwie teraz już social media user, ta granica się zatarła i gro internautów w Polsce rzeczywiście używa social mediów do poszukiwania nowych informacji, odkrywania marek, odkrywania produktów, odkrywania kontaktu z najbliższymi. No i oczywiście też taki trend, który nam się tutaj pojawił przez ostatnie tygodnie i miesiące, new normal, tak? Czyli fakt, że osoby, które do tej pory nie korzystały z internetu, zaczynają z niego korzystać. Osoby, które nigdy nie kupowały w internecie, zaczynają kupować w internecie, a te osoby, które już dokonywały różnych akcji, w tym między innymi zakupów w internecie, robią tego dużo, dużo więcej. Wobec czego my jako biznesy, państwo jako właściciele biznesów mniejszych, większych, średnich, warto, abyście byli na to gotowi i zastanowili się właśnie, jakie media wykorzystać i jak budować swój wizerunek, jak budować sprzedaż dzięki właśnie mediom online'owym. Wracając jeszcze na chwileczkę do naszego mobila i dlaczego social media, mówiliśmy, 3,5 godziny dziennie spędzamy średnio używając telefonu. Używamy tego telefonu dużo częściej niż pilota do telewizora. To jest naprawdę duża zmiana. A co ciekawe, 1/4 tego czasu spędzamy właśnie na Facebooku i Instagramie. Jak popatrzymy sobie na zasięgi, dlaczego znów mówimy o Facebooku i Instagramie jako istotnej platformie mediowej, nie social medium, platformie mediowej.
to fakt, że z tego medium korzysta w Polsce 19 milionów osób. 19 milionów dorosłych osób korzysta z Facebooka i Instagrama w Polsce powyżej 50 minut dziennie. To jest naprawdę ogromny potencjał. I proszę też pamiętać, że jak konsumujemy treść na mobilu, a głównie tutaj konsumujemy te treści właśnie, tutaj przeglądamy newsfeed, tutaj przeglądamy Facebooka i Instagrama, to robimy to z pełną atencją. Jest to zupełnie inne medium niż radio czy telewizja, które są gdzieś tam w tle i nie do końca wszystko zapamiętujemy, nie do końca wszystko widzimy czy słyszymy. Tutaj, jeżeli jesteśmy skupieni na czytaniu czy przeglądaniu treści na naszym telefonie komórkowym, naszym smartfonie, to jesteśmy w pełni skupieni na tej treści. Nie rozmawiamy z innymi osobami, wobec czego pamiętamy wszystko dużo lepiej. Takie reklamy, które się właśnie nam wyświetlają na mobilu, pamiętamy dużo lepiej niż takie, które się pojawiają w innych mediach. I według badania przeprowadzonego przez Facebooka wynika, że 3 z 5 Polaków deklaruje, że odkrywa nowe marki, produkty i oferty właśnie na Facebooku. Jak to wszystko wygląda, jak taka ścieżka zakupowa wygląda, opowiem za chwilę. Natomiast to, co jest istotne, to to, żeby budować właśnie, być tam, gdzie nasi klienci i budować taką komunikację na tym mobilu, na tym Facebooku, Instagramie poprawnie, robić to skutecznie, wydawać te pieniądze tak, aby one rzeczywiście przynosiły nam zysk i zwrot z inwestycji. Ok, a zatem jak wygląda nasza ścieżka jako użytkowników, takich potencjalnych właśnie klientów? Bardzo często widzimy na naszym telefonie komórkowym, na naszym smartfonie, na Facebooku, na Instagramie jakąś reklamę. Tak, jest to reklama na przykład jakiegoś ubrania, jakichś butów, jakiegoś urządzenia. Widzimy to raz, drugi, trzeci, musimy to zobaczyć kilka razy, żebyśmy zapamiętali. To jest coś nowego, ale coś prawdopodobnie dopasowanego do naszego profilu użytkownika. Do naszego profilu użytkownika, co to znaczy? Do tego, że jest to zgodne z naszymi zainteresowaniami, z naszymi pasjami, z tym, jakie treści konsumujemy najczęściej. I to rzeczywiście, czyli sukienka trafia do kobiet, męskie buty do mężczyzn na przykład i tak dalej, i tak dalej. Mówiąc w skrócie. Natomiast to, co jest ważne, widzimy taką reklamę na mobilu, następnie zapamiętujemy ją po kilkukrotnym wyświetleniu. W wolnej chwili szukamy sobie, przypominamy sobie taką ofertę i mówimy, a to ta sobie poszukam tego, zobaczę, co to jest, ile to kosztuje, jak to wygląda, jakiej to jest jakości i tak dalej, i tak dalej. Wchodzimy sobie na taką stronę, a wcale nie dokonujemy jeszcze zakupu. Dalej, kolejnym krokiem bardzo często, który pewnie Państwo zauważyliście, jest tak zwany remarketing, czyli bardzo często potem, jak sobie obejrzeliśmy taki produkt, czyli byliśmy na takiej stronie, taka oferta dalej za nami chodzi. Czyli po prostu wyświetla nam się znowu reklama abyśmy dokonali zakupu, abyśmy dokonali rezerwacji, abyśmy dowiedzieli się więcej na temat tego, co już oglądaliśmy, a następnie jesteśmy w stanie tak budować tą komunikację, żeby takie osoby, które już zobaczyły taką właśnie ofertę, produkt, markę, znawigować, czyli wysłać do danego punktu albo sprzedaży, albo odesłać na dane miejsce w sieci, czyli na naszą stronę na przykład www. I tak naturalnie te ścieżki się buduje i tak też te strategie na Facebooku, Instagramie, te strategie i struktury kampanii powinny być budowane. Natomiast właśnie takie najważniejsze i chyba najbardziej istotne zasady reklamy na Facebooku, Instagramie, których zawsze warto pamiętać, żeby po prostu robić i planować te działania bardzo skutecznie. Jak dotrzeć do naszych klientów? Czy zasięg organiczny, czy płatny? Zaraz o tym będę mówić. Jedno i drugie koniecznie. Do kogo mówimy, czyli dobry wybór grupy docelowej na samym początku, bardzo istotny. Potem co do tych osób mówimy, czyli jaką narrację chcemy przygotować i jaką narrację do nich chcemy prowadzić oraz jakie kreacje, jakimi formatami chcemy do nich mówić. No i przede wszystkim, co chcemy uzyskać. Czy chcemy uzyskać ruch na stronie, czy chcemy uzyskać, aby ludzie o nas zapamiętali, czy chcemy uzyskać, aby ludzie dokonali zakupu, zadzwonili, czy umówili się na przykład na wizytę. To jest bardzo istotne. Wracając jeszcze na chwilę do kwestii tak zwanych postów, zasięgów organicznych, które kiedyś jeszcze do niedawna dosyć dobrze działały, a tak zwanych zasięgów płatnych. Drodzy Państwo, zasięgi organiczne na Facebooku już dawno nie działają. To jest bardzo istotne, że to, że sobie wrzucimy na naszego fanpage'a post, to być może zobaczy go poniżej 0,5% osób, które są fanami czy lubią naszą stronę. To jest bardzo mała grupa docelowa i takie działania tak naprawdę nie przynoszą żadnych efektów, zwłaszcza efektów finansowych, bo trzeba też o tym pamiętać i to też dawno wiele badań potwierdziło. Fan to nie znaczy klient. Osoba, która lubi nasz biznes, nie oznacza wcale, że była czy będzie naszym klientem. Osoba, która lubi brand Porsche, wcale nie znaczy, że to Porsche kupi. Osoba, która lubi Emirates czy Nike, bo po prostu sobie ogląda ich reklamy i kiedyś dawno temu polubiła ten page, nie wcale nie znaczy, że ten produkt kupi. No ale co więcej, jak robimy tylko post taki organiczny, no to gro tych fanów, nawet fanów potencjalnych, potencjalnie zainteresowanych produktem, tego po prostu nie zobaczy. Wobec czego myśląc w ogóle o budowaniu właśnie strategii i planu komunikacji i kampanii na Facebooku, Instagramie, musimy pamiętać, że zapominamy o organiku, on jest jakimś tam elementem dodatkowym, który taką wizytówką wirtualną naszej firmy, natomiast rzeczywiście te badania, te działania płatne, zasięgowe i zoptymalizowane pod wybrany cel biznesowy są najważniejsze. Zapominamy też o tym, żeby w ogóle działać i ustawiać kampanię pod polubienia, pod fanów, pod zaangażowanie. To są drobne działania, które gdzieś tam pomiędzy mogą się pojawiać, natomiast one tak naprawdę nie działają i nie zbudują nam sprzedaży, nie zbudują nam wpływu na biznes. Co więcej, jak przyglądam się profilom średnich, małych, ale też dużych biznesów, mówiąc kolokwialnie, to ja widzę gros z kapustą, jeśli chodzi o komunikację. Nie ma tu żadnej spójności. Takie firmy wrzucają post w poniedziałek, w post w piątek, w post w środę. Każdy opowiada inną historię, opowiada o innej rzeczy. Czy to są po prostu jakieś pytania, jakieś życzenia, życzę Wam dobrego weekendu, a jak Wam zaczyna się tydzień, a tu jakaś oferta, a tu jakiś wywiad. To wszystko jest mało spójne. Po pierwsze, mało spójne, nie buduje wizerunku marki. Dwa, ma bardzo małe zasięgi, dociera do bardzo niewielkiej grupy docelowej, nie zbuduje nam biznesu. Ma bardzo niską częstotliwość, bo ktoś to zobaczy raz maksymalnie i to są pojedyncze osoby. I to są takie tak naprawdę komunikaty wyrwane z kontekstu, one nam nie zbudują marki. Jak sobie Państwo pomyślicie, jak budowane są strategie komunikacji w takich mediach dużych, zasięgowych, jak telewizja, my musimy taką reklamę zobaczyć 5, 7, 8, 9 razy, żeby ją zapamiętać, żeby nam po prostu jakiś produkt wybrzmiał, jakaś marka zaczęła rezonować, żebyśmy chcieli w ogóle dokonywać jakiegoś wyboru, czy zainteresowali się czymś bardziej. Podobnie jest na Facebooku i podobnie możemy te media tutaj właśnie kupować. Natomiast bardzo jest istotne to, żeby sobie to wszystko zaplanować. Czyli ważna jest strategia, jakie cele biznesowe chcemy osiągnąć, do kogo mówimy, tak? Do których osób, czy chcemy mówić tylko do tych, które są naszymi fanami? Nie, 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 my chcemy pozyskiwać nowych klientów i musimy się zastanowić, kim oni są. Po drugie, co chcemy im powiedzieć, czy ta grupa jest jednolita i chcemy jej powiedzieć, przekazać informacje na temat marki, produktu i budować zaufanie właśnie i jakby zainteresowanie tym naszym rozwiązaniem. A kolejna rzecz to jest, jak to robić, czyli jakich argumentów użyć, jakich narzędzi i formatów użyć, aby tych klientów przekonać do kolejnego działania. I tak wspominałam wcześniej, Facebook to z jednej strony właśnie taka wirtualna wizytówka, bo ludzie, którzy oglądają nasze reklamy płatne na Facebooku, potencjalni nasi klienci, oni bardzo często zamiast pójść na stronę www, najpierw sprawdzą nasz profil na Facebooku, czyli tak, tutaj ta pełna informacja o tym, kim jesteśmy, co robimy, jest istotna i ta pewna historia, która tam się pojawia właśnie przez te posty organiczne chociażby, które ktoś sobie może przejrzeć, buduje naszą jakby taki wizerunek, wiarygodny wizerunek biznesu na Facebooku. Rzeczywiście można tutaj robić to w przeróżny sposób. To jest kilka propozycji, o których wspomnę. Możemy publikować na przykład porady, uwiarygadniać się przez pryzmat ludzi, ekspertów. To jest taka strategia i taki sposób na przykład dla gabinetów kosmetycznych, gabinetów spa, klinik medycyny estetycznej, czy przeróżnych placówek, gdzie ci eksperci, te osoby są istotnym elementem budowania wizerunku i zaufania do danej firmy. Drugie rozwiązanie albo jakaś tam alternatywa to właśnie opowiadanie o miejscu i o tym, jak osoba dana się poczuje, jak nas odwiedzi, że mamy świetny serwis, że mamy dobrą kawę, że warto do nas zajrzeć, bo to i to i tamto. Wobec czego to rzeczywiście też, zwłaszcza w momencie, kiedy jakby komunikujemy i zachęcamy ludzi do odwiedzin w naszej placówce, w naszym miejscu, to rzeczywiście przez pryzmat opowiadanie i pokazywanie wartości przez pryzmat miejsca ma tutaj sens. Możemy też oczywiście prowadzić taką komunikację w oparciu o produkty, oferty, które mamy, które regularnie przygotowujemy i dedykujemy do odpowiednich grup docelowych. No ale tak jak mówimy, samymi postami organicznymi nie przyciągniemy nowych klientów, a przecież celem naszych działań i naszej strategii komunikacji jest przyciągnięcie nowych klientów i zmonetyzowanie, czyli jakby zwrot z inwestycji. Chcemy zainwestować jakieś pieniądze w reklamę i chcemy 3 razy albo i więcej z tego mieć zwrotu. I tak powinniśmy do tego podchodzić i do tego właśnie służy Facebook, bo Facebook i Instagram to przede wszystkim, warto o tym pamiętać, to są platformy mediowe, bardzo podobne do tego, czym jest telewizja, radio czy prasa, o bardzo silnym zasięgu, o bardzo precyzyjnym targetowaniu czy doborze grup docelowych i ogromnej sile. Tylko trzeba to umieć dobrze zrobić i trzeba do tego się dobrze przygotować. Co jest istotne, można bardzo niewielkimi już budżetami budować bardzo skuteczne strategie i bardzo wysoki zwrot z takiej inwestycji. Dlatego kupujmy dotarcie do osób, które są naszymi potencjalnymi klientami, inwestujmy w płatne zasięgi, ale zanim to zrobimy, takie 4 istotne kroki. Dla wszystkich biznesów, które już zaczęły działania na Facebooku, Instagramie albo dopiero je planują zacząć. Pierwszy krok. Wybór i przemyślenie naszej grupy docelowej. Dam Państwu przykład marki, która niedawno weszła na polski rynek, firma MyLine, która sprzedaje produkty dietetyczne, zamienniki posiłków wysokiej jakości, produkty premium dla osób, które chcą zachować świetną sylwetkę albo stracić kilka zbędnych kilogramów. No i okej, z jednej strony zastanawia się taka firma, okej, do kogo ja mam mówić? No do kobiet, prawdopodobnie, bo kobiety w Polsce mają problem z utrzymaniem wagi i wszystkie się odchudzają. No super. Ale może jednak wśród tej całej grupy kobiet może są różne profile, do których warto troszeczkę inaczej mówić i innymi elementami je zachęcić. Przykład młode mamy, one mają trochę inne problemy i bardziej zwracają uwagę na składniki, na to, co jedzą. Inaczej powiemy i inaczej zbudujemy benefity i narrację do młodszych kobiet, które na przykład uprawiają dużo sportów, czy są zainteresowane urodą i są bardzo aktywne towarzysko, a innej argumentacji użyjemy do kobiet biznesu, które nie mają czasu na zdrowe jedzenie, ale bardzo dbają o swój wizerunek i dbają o swoją figurę. Kolejny drugi element to jest cel kampanii, wybór celu kampanii, czyli co chcemy uzyskać na danym etapie. Czy jesteśmy początkującą marką, wobec czego chcemy zbudować w naszej grupie docelowej świadomość naszej marki. Chcemy wybrzmieć, pokazać się kilka razy, następnie chcemy wybrać na przykład cel, jakim jest traffic, czyli ruch na stronę, bo chcemy te osoby przekierować na nasz landing page albo na naszą stronę www po to, aby ci ludzie się dowiedzieli więcej o nas, żeby poczytali, żeby nabrali zaufania, żeby zaczęli rozważać w ogóle nasze produkty, albo w kolejnym etapie chcemy na przykład generować leady, czy chcemy mieć na przykład umówienia na wizyty, umówienia na spotkanie, umówienia na konsultacje i wiele, i wiele innych rzeczy. Czy też na przykład chcemy zachęcić te osoby do kontaktu z nami, wobec czego wybieramy sobie cel takiej kampanii, żeby te osoby zadały nam pytanie na Messengerze, który jest integralną częścią też Facebooka i jakby aplikacją, która należy do Facebooka. Bardzo istotny element to, tak jak cały czas mówię, wszystko co dzisiaj mówię, to jest po to, żebyśmy nie wyrzucali pieniędzy w błoto, czyli nawigujmy naszych klientów tam, gdzie mogą nas znaleźć. Wobec czego? Jeśli mamy biznes lokalny, na przykład sklep stacjonarny, zakład usługowy, salon spa, w danym jednym miejscu czy w kilku lokalizacjach, budujmy tę komunikację tej grupy docelowej, której sobie powiedzieliśmy, czyli wybieramy na przykład kobiety, które są zainteresowane zabiegami spa, czy beauty, czy dbaniem o siebie, o urodę, o swój wygląd, ale także w naszej okolicy, czyli na przykład jeżeli mamy gabinet spa w jakiejś części Warszawy, to budujmy sobie tę świadomość i ten zasięg i ściągajmy tych klientów po prostu w promieniu maksymalnie 2, 3, 4, 5 kilometrów, a nie atakujmy tych klientów w całej Warszawie, bo to po prostu jest przepalanie budżetu i to nie przyniesie nam biznesu. Wydamy dużo pieniędzy i niewielki będziemy mieć z tego wpływ na biznes. Jeżeli z kolei mamy klientów, których chcemy zachęcić do wejścia na naszą stronę, dokonania na przykład zakupu na stronie www, to tutaj znowu budujemy sobie taką narrację i komunikację do grupy docelowej, ale kierujemy tych ludzi na stronę i do odpowiedniej akcji, czyli wybieramy takich klientów, którzy są potencjalnie zainteresowani naszym produktem i potrafią dokonywać zakupów online. Też takie możliwości targetowania na Facebooku są.
Kolejny trzeci krok, o którym wspomniałam poniekąd wcześniej, to narracja, czyli wybraliśmy sobie grupy docelowe, na przykład mamy w naszej grupie docelowej i mężczyzn, i kobiety, i osoby starsze, i osoby młodsze. Super, opowiedzmy im właśnie spójną narrację, ale używajmy benefitów kreacji i akcji, do których chcemy ich zachęcić, odpowiednich do tego, kim oni są. Inną historię powiemy biegaczowi, inną historię powiemy osobie, która jest zainteresowana dietą i tak dalej, i tak dalej. W zależności oczywiście od tego, co oferujemy, możemy sobie tak podzielić tę narrację i tak ją prowadzić troszeczkę w dobrany, inny sposób do pewnego profilu grupy docelowej. I kolejny ważny element, o którym też wspominałam na początku, kreacja. Mówiliśmy o tym, że wideo rzeczywiście zdominowało świat social mediów i świat mobilowy i w ogóle jest tak naprawdę takim formatem, nośnikiem i reklamy, jakiegokolwiek przekazu najchętniej oglądanym, ale też zapamiętywanym. Wobec czego oczywiście możemy sobie mieć piękne, spójne kreacje wizerunkowe czy sprzedażowe, statyczne, ale jeżeli zdynamizujemy taką reklamę, to ona tak naprawdę będzie lepiej zapamiętana i przyniesie nam jeszcze lepszy efekt. Wobec czego warto korzystać z narzędzi też Facebooka. Mamy narzędzia do planowania kampanii, to mamy też narzędzia do tworzenia kreacji. I tutaj w natywnych narzędziach Facebooka, w bezpłatnych, dostępnych narzędziach mamy też taką opcję, gdzie możemy sobie właśnie zaciągnąć taką reklamę statyczną, a następnie przekształcić ją w taki dynamiczny slideshow czy inny format, który bardziej przykuwa uwagę, zatrzymuje kciuk, czyli osoby przeglądającej newsfeed, przeglądającej wiadomości na Facebooku czy Instagramie i przykuć właśnie uwagę po to, żeby doczytać więcej, dowiedzieć się więcej, zapamiętać. Planując też takie działania i planując taką reklamę, przygotowując ją, pamiętajmy też o tym, żeby te osoby gdzieś konkretnie przekierować i zachęcić do konkretnego działania. Czyli jeżeli chcemy, żeby przeszły na naszą stronę, dowiedziały się więcej, ustawiamy dowiedz się więcej. Jeżeli chcemy, żeby weszły na naszą stronę, nasz sklep, nasz e-commerce i dokonały zakupu, ustawiamy kup teraz. Albo dowiedz się więcej w naszej ofercie, albo zostaw wiadomość, albo zarezerwuj, albo zostaw leada. W zależności od tego, jaki jest cel i na jakim etapie komunikacji z klientem jesteśmy. I taki przykład właśnie kampanii. Czyli dajmy na to, mamy nową ofertę, chcemy do pewnej grupy docelowej, jednej, drugiej, trzeciej trafić. Budujemy sobie taką kampanię, powiedzmy na 3-4 tygodnie. To jest taki minimum, gdzie przez te 3-4 tygodnie zaświecimy się, pokażemy się minimum 6, 7, 8 razy osobie z danej grupy docelowej, żeby nas zapamiętała, właśnie taką reklamą na Facebooku. Budujemy taką kampanię zasięgowo-trafikową, gdzie ludzie sobie zobaczą reklamę, a następnie będziemy te osoby przekierowywać na nasz sklep na przykład www, czy do naszą stronę www.
Kolejnym krokiem będzie zbieranie całej tej grupy remarketingowej, czyli tych osób, które już wylądowały na tej stronie i zachęcanie do kolejnego kroku, czyli do zakupu, dowiedzenia się więcej, do umówienia na wizytę, do rezerwacji danego na przykład zabiegu czy do danego serwisu. To jest bardzo ważne, żeby sobie tak to strukturyzować i tak tę kampanię budować. To mogą być kampanie czterotygodniowe, dwutygodniowe, dwumiesięczne, w zależności od tego, jaki mamy cel, jaki mamy rodzaj biznesu. Natomiast przez pryzmat kampanii płatnych, zasięgowych i zoptymalizowanych pod pewne cele biznesowe, które są dla nas najważniejsze, w ten sposób powinniśmy myśleć o Facebooku, Instagramie i w ten sposób takie kampanie budować. Ja Państwu serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że część przynajmniej z tych informacji tutaj przekazanych były dla Państwa wartościowe, inspirujące. Być może są wśród Państwa takie osoby, które mają już bardzo dużą wiedzę na temat Facebooka i Instagrama, sobie ją tylko po prostu ugruntowały. Dla tych osób, dla których to są wiadomości zupełnie nowe, zapraszam do pytań. Po webinarze będę starała się wszystkie zaadresować po to, żeby ewentualnie rozwiać jakiekolwiek możliwości Państwa wesprzeć. Dziękuję uprzejmie. Do zobaczenia.